Witajcie. Z tej strony vegtom. Niestety, pliki, które ja nagrywałem, został... jakoś się nie nagrał. Przetestowałem słuchawkę. No, przepraszam. Przetestowałem. Oglądałem na YouTube, uruchomiłem grę na Warwarce. Polecam tak, że na gry w czasie Warwarce słychałem wszystkie strzały, eksplozji. Karabin maszynowy. To było dobre. Eksplozje, każdy był oddzielny. Super. Niestety, w czasie, kiedy oglądałem na YouTube, to były bełkoty. No niestety, niektóre da się zrozumieć, ale niektóre nie da się. Słuchawkę, którą ja mam na sobie, jest świetna. Ma gumkę. Tu wszędzie ma gumkę, jest wygodne. Nawet jak masz okulary, to ci nie przeszkadza. Na kabel jest na tym 3,5 mm. Do niego dołączyli jeszcze taki specjalny kabel. Do tego jest słuchawka. O. Do niego się podłącza. I tutaj masz takie oddzielne słuchawki, jak i mikrofon. To jest wspaniałe. Mogli jeszcze dodać jeszcze USB-a. Do tego ma taką słuchawkę, regulację. Tutaj widzicie. O. Regulację głosu, znaczy dźwięków. Wyłączenie, włączenie mikrofonu. I to jest mikrofon. To się przesuwa. Można się ugijać dowolnie jak chcesz. Jest po prostu wygodne. Ale przede wszystkim lepsze jest to, że nie ma lampy. Taki LED czy RB jakoś tam. To jest lepsze. Nie musi na to zwracać uwagę. Powiem tak, że to jest słuchawki jest dobre dla normalnych ludzi. Gamingowy na lepsze. Niestety, dla mnie jest za słaby. Bo gdy oglądałem na YouTube każdego osobę, Wow. Jak powiedziałem, bełkoty. Nic nie zrozumiałem, a niektóre zrozumiałem. Najgorsze jest to, że głos kobiety był męski. Nie powinno być taki dźwięk. Niestety, jak tak słyszałem. Myślałem, że chociaż usłyszę damskie głosy. Opakowanie tego pudełka było przepiękne. Niestety muszę dać z powrotem. Do zwrotu. Grałem w War Warsy. Super był. Słyszałem moje karabiny, kurczę. W czasie, kiedy wykonałem misję. Wow! Gdzie indziej strzelało do mnie, za plecami. Normalnie to słychać strzały, strzały, no, karabiny, snajperki, bazuki. Super. Świetne. Nawet szkoda, że nie mogę tego wyjąć, żeby zobaczyć, ile on ma tam troszkę głośnik. Lepiej nie będę, bo muszę to oddać. <laughs> Wszystko było dobre. Wtedy jak powiedziałem, że mam dwa gry. Pierwsza gra to War Warsy, druga gra, przepraszam, druga gra to ja nie umiem po angielsku, bo nie wiem, jak to się wymawia. Więc powiem tylko po polsku. League of Legend. Ikon ma żółte litery L i okrągłe niebieski. Yes! Super, ale trenuję. Przede wszystkim trenuję. To jest świetna gra. Długo się ładuje, więc muszę być cierpliwy. Ale jest niesamowita. Muszę tylko się nauczyć, jak obsługiwać tą myszkę. Bo to nie jest tak, że tutaj strzelasz, strzelasz, tylko że tutaj sterujesz, gdzie masz atakować, a tutaj gdzie ma chodzić. Ja staram się to odwrócić. A to nie jest takie łatwe. <laughs> Ale jak grałem tego, znaczy jak uruchomiłem tego, to jestem szczęśliwy. Tak, moja ikon to vegtom. <laughs> Vegtom, vegtom i będzie vegtom. Tylko że ja chciałem być mężczyzną, a dali mi postaci kobietę. Niestety od wczoraj mi piecze mi oczy.
No boli. A światła nie wiem. Tylko wyszłem z domu od wczoraj, żeby przejść na park. No i tam zaczęło mi pieczeć. U mnie wszystko po staremu. Właśnie dosypałem jeszcze nominały, które dwie osoby. Dziękuję z całego serca. Super. Słuchawka jest dobra. Nie dla mnie, przepraszam. Ja mam inne audiogramy, ustawienie dźwiękowe, więc inaczej słyszę, inaczej ja rozumiem. Więc ciężko znaleźć tą dobrą słuchawkę. No niestety. Muszę to oddać. Z tej strony to będzie chyba wszystko. Trzymajcie się. Vegtom.